Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w dzisiejszej audycji będę reklamował swój nowy produkt, czyli nagranie z muzyką synchroniczną dziesięć herców, tak mi powiedział pan, który robił te nagranie, czyli stan alfa, z tego co pamiętam, dzięki któremu będzie można znacznie zwiększyć szansę na rzucenie palenia. Robię to z dwóch powodów. Pierwszy jest oczywisty i trywialny. Chcę zarobić. Jest to moja praca. E, mam założoną działalność gospodarczą, tak jak pan major Suchodolski. Płacę podatki, e, płacę zusy, srusy. Jest to moja praca, jest to mój zarobek. Drugi powód jest taki, że paliłem papierosy kilkanaście lat. Nie palę już też od kilkunastu lat. Zacząłem, gdy miałem piętnaście lat. Wcześniej nawet popalałem w domu. I przez wiele lat rzucałem ten cholerny nałóg. Wiem bardzo dobrze po sobie. Byłem wiele razy zrozpaczony, chciało mi się płakać. Byłem totalnie rozbity, po prostu nie wiedziałem. Nie wiedziałem, jak to się dzieje, że ten wstrętny, obrzydliwy, zabierający czas, pieniądze, jakąkolwiek szansę na, na sukces nałóg, jak może opętać człowieka w takim stopniu, że mimo tego, że ja z całego serducha chciałem ten nałóg po prostu zostawić, to mimo wszystko sięgałem po jakimś czasie po tego papierosa. Być może, jeśli jesteście Państwo palaczami nałogowymi od lat i próbowaliście wielokrotnie rzucać ten nałóg, to doskonale podzielacie moje uczucia. Gdy kolejne rzucenie palenia się nie udaje, powstaje wielka rozpacz, poczucie bezradności, no, no poczucie po prostu no, braku kontroli jakiejś w ogóle nad swoim życiem. No bo jak to jest możliwe, że to jest moje życie, <laughs> mój umysł, rzekomo, a nie potrafię zadecydować o czymś, co jest dla mnie cholernie ważne. W końcu palenie rzuciłem, ponieważ byłem już tak zrozpaczony, że te uczucia negatywne, które wiązały się z paleniem, tak sobie po prostu dopieprzałem psychicznie, że wolałem ten horror, gdy nie palę, bo gdy paliłem, to czułem jeszcze większą presję, którą sam na siebie wywierałem. To też jest jakaś metoda. Tylko sami Państwo przyznają, że to jest metoda niezwykle drastyczna, bolesna i trwająca wiele, wiele lat. Czy można łatwiej rzucić palenie? Oczywiście, że można. Ponieważ to, że my sięgamy po papierosa, to nie jest nasz umysł. Nasz umysł nie chce palić. Nie chcemy mieć żółtych zębów, świszczenia w płucach, bezustannych chorób. Nie chcemy tracić czasu, przysiadywać na balkonach w zimę na klatkach schodowych wilgotnych. Nie chcemy tracić czasu, nie chcemy tego, że po godzinie, gdy coś robimy, to nas trzęsie, że musimy sobie puścić dymka. My tego nie chcemy. Więc co w nas chce tego? Nasza podświadomość. Nasza podświadomość, które, która u każdego działa praktycznie tak samo.
I kiedyś zobaczyliśmy, czy w filmie, czy w rodzinie, że osoba, którą szanujemy, że osoby mocne, znane, palą papierosy. Mi kiedyś tata opowiadał, który dzięki papierosom zawdzięcza od, no, od około chyba dziesięciu do dwunastu lat wózek inwalidzki i butlę tlenową, że gdy był młody, to na przykład jak oglądał filmy, to wszyscy tacy macho, wszyscy silni mężczyźni, których młodzi chłopcy wtedy podziwiali, palili papierosy. Jak państwo zajrzą na te filmy z dawnych lat, tam wszyscy palili papierosy. Młody człowiek, a raczej podświadomość tego młodego człowieka wiązała siłę tego mocnego człowieka, tego mocnego mężczyzny z paleniem papierosów i już mieliśmy otwartą drogę do nałogu palenia. Oczywiście nie wszyscy chłopcy szli w tym kierunku. Niektórych nie było stać na, na papierosy, niektórzy mieli inne wzorce skojarzenia z papierosami, ale głównie właśnie taki jest ten wzorzec wchodzenia w papierosy, że nasza podświadomość kiedyś się tym zafascynowała i powstał silny nawyk. I to jest tak, gdy ktoś Państwu mówi rzućcie palenie. To jest tak, to jest mój ulubiony przykład, jak jedziecie Państwo samochodem i zbliżacie się do betonowej ściany i ktoś z Was, i ktoś Wam mówi, a teraz wciśnijcie gaz do dechy. Wciśniecie go? Nie. Sama noga przeskoczy na pedał hamulca. No może przepraszam za te słowo, już to są takie czasy, że nie można tego słowa używać. Także naciska stopą na to coś, co hamuje <laughs> i naciskacie i hamujecie i to jest odruch. To jest właśnie podświadomość. Ktoś, kto wam mówi rzuć palenie, wyluzuj, bądź pewny siebie, a ty całe życie byłeś nieśmiały, się wstydziłeś dziewczyn czy innych silnych osób w twoim otoczeniu. To jest dokładnie tak, to ktoś ci mówi teraz dodaj gazu jadąc na murek. Oczywiście, że zahamujesz. Taka jest siła nawyku. Właśnie dlatego, gdy rzucamy palenie, trzeba pracę przeprowadzić nie z waszym umysłem, bo wy doskonale wiecie, że papierosy brudzą wam zęby, że cuchniecie, że tracicie straszne pieniądze. Przecież to jest piętnaście złotych dziennie. Doliczcie do tego w skali roku kilka przeziębień. Jeśli jeszcze nie chorujecie, to zaczniecie. To jest kwestia czasu większości ludzi. Ehm, zapalniczki, antybiotyki do chorób, gumy ciągle jakieś cukierki, bo to przecież cuchnie z ust, cuchnie z, z, z włosów, ze wszystkiego. Całe ciało cuchnie, ubranie cuchnie. Większe koszty prania, tak? No bo ja na przykład prałem ciuchy codziennie. A tak mógłbyś dwa dni pochodzić, na przykład jak nie idziesz do kogoś, no to po cholerę prać codziennie tak jak się nie spociłeś. Wiadomo, że idziesz do kogoś, no to bieliznę się zmienia codziennie, no ale jak masz koszulkę, ja na przykład mam koszulki, które na przykład po tygodniu chodzenia, no nie śmierdzą, no one są z takiego materiału. Idę do kogoś czy do sklepu, nakładam świeżutką na jeden raz, ale jak jestem po domu i nie muszę być bątą, no to chodzę w jednej, jak nie capi, w ogóle nie śmierdzą. Z takich materiałów jest to teraz robione.
Ponoć to jest niezdrowe, tak? Mówią, żeby w bawełniany chodzi, mniejsza z tym. Więc wniosek jest taki, że wy to wiecie, że to jest szkodliwe. Wiecie, że ten nałóg zabiera wam czas, pieniądze. Ile czasu wam zabiera? Nie woli was. Po prostu w wielu sytuacjach chcielibyście coś robić, słuchać wykładu czy coś, a musicie wyjść na dwór, na deszcz, na, na wiatr i palić ten smród, wciągać do płuc. I powiem Państwu, że powiem Państwu, że praca musi się odbyć z naszą podświadomością, nie z umysłem. Bo wasz umysł, czyli wy doskonale wiecie, że palenie, nie, nie że palenie wam nie pomaga w życiu, a wręcz szkodzi. Praca się musi odbyć na poziomie podświadomym. Ale do podświadomości to nie można tak mówić, tak jak ja teraz do Państwa mówię. Trzeba mówić w specyficzny sposób, powoli, akcentować pewne rzeczy, jak do dziecka. Dlatego właśnie reklamy, większość ludzi uważa, że reklamy są dziecinne, ale reklamy działają. To jest przemysł, w którym są setki miliardów dolarów i co roku ta pula pieniędzy się zwiększa. Dlaczego? Bo te głupie, zdaniem ludzi, którzy nie rozumieją, jak reklama działa, te głupie reklamy działają. A wiecie, dlaczego one działają? Bo one oddziałują na waszą podświadomość. One nie oddziałują na wasz umysł. Właśnie dlatego są dziecinne, bo i podświadomość ma intelekt, różnie się mówi, od dwóch do czteroletniego dziecka zdrowego. Plus minus, tak naprawdę podświadomość trochę inaczej działa, ale żeby przedstawić te działanie, no to się mówi trzyletnie dziecko. To jest zupełnie co innego, to w ogóle jest zła nazwa, ale tak najprościej to oddaje to, jak podświadomość funkcjonuje. Dlatego właśnie pokazuje się obrazki, kolorki, bardzo proste rzeczy. Wy mówicie, ale ta reklama jest głupia, przecież ja na to nie pójdę. Oczywiście, że pójdziesz na to tak jak miliony innych ludzi. Gdybyś na to nie szedł, to prawie wszystkie firmy na świecie nie inwestowałyby pieniędzy w reklamę. To przecież to jest oczywiste, że to działa. Ty uważasz, że to jest głupia, to działa i ty kupujesz. Może ty nie kupujesz, bo słuchasz Radia Samiec, czytasz Bracia Samcy Forum, Samiec Web, Samczeruno, ecoego kropka p l, samiecnews kropka p l, samiec T V kropka p l. Więc ty wiesz, jak to działa. Ty nie kupisz, ale cała reszta kupi. Właśnie dlatego stworzyłem nagranie synchronizujące. Fala jest główna dziesięć herców. To jest tak, jak mi pisał ten pan, że zrobione jest tam sto herców na jedno ucho, sto dziesięć na drugie. Tam jest zupełnie co innego, ale chodzi o to, żeby ta wypadkowa fala była dziesięć herców. To są chyba fale alfa. Powiem Państwu, że jak testowałem te nagrania, odsłuchiwałem, to przy drugim odsłuchu po prostu na chwilę straciłem świadomość. Po prostu przysnąłem. Nawet nie wiedziałem kiedy. Dlatego wniosek jest taki, prośba i nakaz wręcz, żeby Państwo słuchali tego nagrania w słuchawkach. Ono puszczone przez głośniki po prostu też będzie działało, ale podejrzewam, że kilka razy słabiej niż na słuchawkach.
Zresztą idea tego nagrania jest taka, że macie się położyć, usiąść, to ma być drzemka krótka. No niestety bardzo żałuję, wyszło kilkanaście minut, chciałem, żeby było dziesięć minut, no ale niestety chciałem to zrobić porządnie. Przy innych nagraniach będę starał się, żeby było krócej, dużo krócej. Natomiast powiem Państwu tak, kładziecie się, zasypiacie, drzemacie, to jest bardzo zdrowe taka drzemka, wiele razy Państwu mówiłem i namawiałem do tego. Więc sobie robicie drzemkę w ciągu dnia, nakładacie słuchawki, czy z telefonu, czy z M P trzy i sobie słuchacie, czy albo z komputera. I sobie zaśnijcie, medytujcie, myślcie o czymś, myślcie o jakimś projekcie, niech to będzie ściszone i to będzie robiło robotę. Pamiętajcie, te nagranie jest dla podświadomości, wy mnie nie interesujecie. Przepraszam bardzo, wy macie tylko dawać pieniądze i to jest koniec tematu. Wy tu jesteście od dania pieniędzy mi, od ściągnięcia nagrania i do widzenia, zamknięta sprawa z wami. Nagranie wchodzi niejako, można by tak powiedzieć, w waszą podświadomość, przekonuje ją. Jeśli mam być szczery i tak typować, moim zdaniem ono przyspieszy wasz sukces w rzuceniu palenia od dwudziestu do trzydziestu procent. Podejrzewam, że więcej, ale po prostu nie chcę mówić, bo nie chcę się rozczarować. Ktoś powie, a Kotoński coś obiecywał, a ja nadal palę. Podkreślam, jeśli ktoś chce rzucić palenie, to te nagranie pomoże ci wytrwać jeszcze na przykład tydzień. Czyli zobaczcie, wytrzymałeś na przykład tydzień czy dwa bez palenia. Pamiętajcie, że ten nawyk cały czas, jak nie powtarzacie nawyku palenia, on się zmniejsza. I dzięki nagraniu wytrzymacie tydzień, dwa tygodnie więcej bez palenia. I ten nawyk samoistnie się tyle zmniejszy, że już dalej resztę wytrzymacie. Ten napór tego poczucia braku, beznadziei, że jak to już nigdy bez papieroska, jak, jak to dalej żyć. Normalnie. Wspaniałe, fajne życie bez zniewolenia, dużo lepsze niż z papierosami. A to, co bierzesz za e, radość i ulgę wywołaną papierosem, ja odczuwam non-stop. Ty musisz się zatruć i zapłacić, a ja mam non-stop, gdy nie palę papierosów. Wiem, że trudno ci uwierzyć, bo doskonale rozumiem ten mechanizm. Ale uwierz mi, że po drugiej stronie jest właśnie tak. To uczucie, gdy palisz papierosa, ta ulga jest właśnie teraz, gdy ja nie palę papierosa. To jest mój stan naturalny. I teraz uwaga. Te nagranie pomoże ci przetrzymać te najgorsze chwile. Ono ci pomoże wytrwać trochę dłużej. I u wielu ludzi, którzy są zdeterminowani na rzucenie palenia, ale po prostu nie potrafią, bo podświadomość generuje tak nieprzyjemne emocje i odczucia, to właśnie to może im pomóc rozstać się z nałogiem, być zdrowym, szczęśliwym człowiekiem bez tego świństwa. Pozwoli oszczędzić pieniądze, czas, zdrowie, nagle zęby się wybielą, przestaniecie capić, zaczniecie się lepiej czuć, poprawią się wasze wszystkie osiągi sportowe, poprawi się kondycja, zmniejszy się szansa na nowotwory, na całą masę chorób.
I teraz w ogóle lista zysków z palenia, kurwa mać, ludzie, przestańmy o tym gadać, bo to jest po prostu, ja bym tu musiał wymieniać godzinami. Nowotwory, choroby, obturacja, wózki inwalidzkie, cewnik będą ci wsadzali do, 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 do siurka, tak, coś tam do dupy będą wsadzali, do jamy ustnej, to gastroskopię robią, kolonoskopię, to są po prostu rzeczy takie, że sobie nawet nie wyobrażacie, co się dzieje po dłuższym czasie palenia papierosów. Jakie to będą horrory w szpitalach, jakie to będą zębami problemy. Ludzie, cera brzydka, cuchnący oddech, zęby popsute. Ludzie sobie nawet nie zdajecie sprawy, jaki was czeka ból, szpitale. I przestańcie pierdolić wreszcie, że tam znacie jakiegoś kaska ze wsi, który żył trzysta pięćdziesiąt lat, palił i pił. Bo ja też znałem takiego ze wsi koło Drohiczyna, to jest wieś, która się Bryki nazywała. I w, ty, w tych Brykach był pan, który żył właśnie sto lat i umarł we własnym łóżku, palił papierosy, pił i tak dalej. Ale cała reszta w tych Brykach nikt nie powie, że jeden z drugim kurwa mówił przez rurkę w szyi, bo mu wycięli przez palenie papierosów. I ten nałóg jest taki mocny, że oni nawet przez tą rurkę palili. Im wcześniej rzucisz ten cholerne, cholerne zniewolenie, tym lepiej. I te nagranie jest po to, żeby zrobić robotę. To nie jest po to, żeby ci było fajnie, żeby to było tak, siak czy tak. To jest robota. Kupujesz nagranie za sto dwadzieścia siedem złotych, odsłuchujesz, rzucasz palenie, rzucasz gdzieś tam sobie na kompa. I nie dajesz nikomu. Jak ktoś chce kupić, to niech kupi i da mi zarobić pieniądze, bo to jest mój zarobek, to jest mój chleb. Ja z tego żyję, ja z tego muszę rodzicom dać mieszkanie opłacić, przyjaciółce coś opłacić. To jest mój chleb, to jest moja praca. Nie odbierajcie mi mojej pracy, bo pójdę pod most. Po prostu. Dlatego powiadam wam, palenie to jest straszna rzecz. Musicie to rzucić. To nie jest tak, że tam kiedyś coś tam, coś tam. Weźcie się za to. Im wcześniej, tym lepiej. Pamiętajcie, że każdy dzień zwiększa nawyk palenia papierosów. Każdy dzień utrudnia wam rzucenie tego świństwa. I te nagranie pomoże wam przetrwać. Zmniejszy objawy odstawienne psychiczne, bo fizyczne są bardzo słabe przy papierosach. Ja w ogóle ich nie czułem. A paliłem kilkanaście lat, moim zdaniem to jest lipa. Może gdy ktoś palił czterdzieści pięćdziesiąt lat i rzuca pod koniec życia, może jakieś ma objawy fizyczne, ale na to nie liczcie. Więc to zmniejszy te poczucie braku, te poczucie rozbicia i tak dalej. Zmniejszy to mocno i pozwoli wam bez papierosa wytrzymać dłużej, co znacząco zwiększy szanse na rzucenie palenia. Słuchajcie, po prostu no spróbujcie chociaż. Pamiętajcie, że każda próba sprawia, że poznajecie swoją psychikę, swoje ograniczenia, no już coś wiecie na swój temat. Pamiętajcie, że jak wrócicie do nałogu, to tak naprawdę Nie jest to do końca klęska, bo już jesteście mocniejsi o jakąś wiedzę. Macie doświadczenie. Pamiętajcie, że każde kolejne rzucanie palenia będziecie sprytniejsi, będziecie wiedzieli, jak podejść do tego własnego nałogu. Jak podejść do własnej psychiki. W związku z tym te nagranie mocno pomoże. Tu się nie ma nad czym zastanawiać. sto dwadzieścia siedem złotych to jest, jak obliczycie, osiem dni palenia fajek. Fajki są po piętnaście złotych, sprawdzałem ostatnio, jak byłem czy w Biedronce, czy tam w jakimś innym sklepie. No chyba że palicie jakieś z machorki, tak, jakieś skręcane. Także, szanowni państwo, naprawdę te sto dwadzieścia siedem złotych może się państwu wydać, że to jest trochę pieniędzy, ale sobie policzcie, to jest siedem osiem dni palenia papierosów. To jest tydzień bez fajków. Jeśli te nagranie wam pomoże wytrwać dwa trzy tygodnie, to już macie tydzień, dwa tygodnie finansowo, czyli macie już prawie trzysta złotych w kieszeni. Mało? trzysta złotych od, od tak o. Plus wiedza o tym, jak radzić sobie z nałogiem palenia. Nie przejmujcie się, pamiętajcie, to są rady człowieka, który wielokrotnie rzucał palenie. Myślę, że kilkadziesiąt razy rzucałem palenie. To, że się wam pierwszy raz czy drugi nie uda, to nic nie znaczy. To jeszcze będziecie mocniejsi. W końcu wam się uda, ale musicie próbować. Musicie próbować, musicie z tym walczyć. A te nagranie uderza w podświadomość, która tak naprawdę generuje te uczucia braku, gdy jesteście bez papierosa. To te nagranie uderza w punkt. Dlatego powtórzę Państwu. Nagranie może Wam się wydać trochę dziecinne, dziwne, e, takie może nie do końca płynne, ale pamiętajcie, tak się mówi do dziecka. Zresztą nieważne. Ja Państwu puszczę kawałek, tu sobie zapisałem od dwudziestej ósmej sekundy nagrania do drugiej minuty. Ale pamiętajcie, jeśli to, co teraz usłyszycie, nie słuchacie na słuchawkach, tylko na głośnikach, to pamiętajcie, że zupełnie inaczej odbieracie te nagranie, niż ono jest na słuchawkach. Ono na słuchawkach cichutko puszczone sprawia, że szybko zaśniecie albo się bardzo szybko odprężycie i zupełnie jest jego inny odbiór na słuchawkach niż o tak przez głośniki. Także miejcie tego świadomość. Szanowni Państwo, ja puszczę ten kawałek, on się nagle urwie i to będzie koniec tego nagrania. Eee, no i co mogę Państwu powiedzieć? Pod spodem będzie link do kupienia tego nagrania. Bardzo Was proszę, że jeśli hejterzy, no to gdzieś tam rzucą jako nielegalne, bardzo Państwa proszę, nie ściągajcie tego po prostu od złodziei, dlatego że no to jest mój chleb. To jest mój chleb, ja z tego żyję, ja z tego mogę utrzymać forum, tak, gdzie ludzie przychodzą poranieni z problemami, mogą za darmo otrzymać pomoc. To jest mój chleb, to jest także szansa na jakąś pomoc w tragicznych sytuacjach innych ludzi na forum. Po prostu kradnąc nagranie, wątpię, żeby wam pomogło, bo gdzieś w środku będziecie czuli, że to jest po prostu nieuczciwe, nieprawe. Więc to jest po prostu oszustwo, tak?
Że to jest zabieranie twórcy, który się napracował nad tym chleba, tak? Chleba. Odejmujecie komuś chleb od ust. No, niektórzy złośliwie powiedzą, żeby mi się przydało jeszcze dwanaście kilo zrzucić, czy trzynaście, żeby dojść do... No, ostatnio było osiemdziesiąt jeden kilo, bo trochę ciastek zjadłem. E, przydałoby się trochę zrzucić, ale szanowni państwo, e, <laughs> z dietą to ja wolę to inaczej zrobić, niż to, że mnie zagłodzicie, nie płacąc mi za moje rzeczy. Także szanowni państwo, to by było tyle. Życzę państwu z całego serca powodzenia. Jeśli czujecie, że sami sobie bez nagrania poradzicie, to nie kupujcie sobie, poradźcie sami. Jeśli wam się uda, to ja państwu biję brawo, ale jeśli się wam nie uda kilka, kilkanaście razy pod rząd, to po prostu przyjdźcie tutaj do sklepiku mojego, kupcie nagranie, zwiększcie szanse na sukces i po prostu już zostawcie te cholerstwo w cholerę. Także szanowni państwo, to by było na tyle. Z Panem Dobrym Bogiem, chłop w dom, Bóg w dom i trzymajcie się i odsłuchajcie półtorej minuty nagrania jak uwolnić się od nałogu palenia. Jeszcze pomyślę nad tym tytułem. Pozdrawiam, cześć. Usiądź wygodnie albo się połóż. Nałóż słuchawki na uszy i spokojnie wypoczywaj. Miliony ludzi radośnie i z sukcesem rzuciło palenie. Możesz się zdrzemnąć, zasnąć, myśleć o czymś innym. Nie ma to żadnego wpływu na moc tego nagrania. Ludzie znani i szanowani rzucili palenie. Wcale nie musisz się odprężać i relaksować ciała, głęboko oddychać. To i tak zadziała, nawet gdy napniesz wszystkie mięśnie w ciele. Spróbuj teraz napiąć wszystkie mięśnie w ciele i słuchać nagrania. I nadal będzie wszystko działać tak, jak powinno. Rzuciłem palenie i jestem zadowolony. Po prostu z każdym dniem będzie słabła twoja chęć palenia, a wzrastała motywacja, by żyć wolnym od nałogu palenia papierosów. Palenie to wstyd i obciach. Papieros nigdy nie był twoim wrogiem. To tylko martwy produkt. Żeby zaczął ci szkodzić i uprzykrzył życie, musisz podjąć określone działania.